Pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian. A widzisz, bo ja...
No, a ja?
Mi się wydaje, że to oszukujesz.
Że ja?
Bo ty klikasz i ty klikasz, wyklikujesz te tempo. sto sześćdziesiąt B P M. Wiesz o tym?
A akurat, a skąd wiesz, że to akurat sto sześćdziesiąt B P M?
No bo mam dobry słuch do B P M-a. A ja na przykład nie, nie...
Dobra, ja te, te, ty sto czterdzieści dziewięć.
A ja takiego nie robię oszustwa. Bo ty sobie klikasz, bo ty robisz tak, bo ty robisz tak, bo ty klikasz tempo, <laughs> bo ty robisz tak, po, bo ty robisz tak, poza podział, poza podział, poza podział, poza podział, poza podział, że sobie klikasz tempo niezmiennie, ale no zobacz, a ja na przykład, no i klikasz, no teraz to sobie wolno robisz, teraz, teraz, teraz to sto, no to jest sto trzydzieści dwa B P M.
Tak, to patrz, to spójrz. No to patrz, ja ci poka-, ja ci pokażę, jak ja robię. Ja ci pokażę, jak ja robię. Ja ci pokażę, jak ja robię. Ja ci pokażę. No spójrz, no to patrz na te tempo. No to zobacz, patrz. Pomoc dla powodzia, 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 pomoc dla... To jest wolno twoim zdaniem? On mnie, on mnie wyzywa chyba na pojedynek mistrzów klikania.
Ale posłuchaj, no stary, a ja na przykład, bo ja na przykład klikam, kiedy już powiem, czyli pomoc dla powodzian.
No stary, no. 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 A ja klikam, jak mówię.
No właśnie, czyli oszukujesz.
Nie.
Bo już tak, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc...
No i idealnie, idealnie timingujesz.
Nawet szybciej od ciebie, nawet pod ciebie umiem szybciej od ciebie B P M-a.
Tak, to patrz. Oj, przepraszam, pomoc dla powodzian. Pomoc dla powodzian, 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 pomoc dla powodzian.
No dobra. Ale powiedz mi teraz, powiedz mi teraz, jakby, jakbyś podszedł tak, jakbyś podszedł teraz do takiego dziadka na ulicy.
No i co powiem? Nic nie powiem teraz. Nic ci nie powiem teraz. Jakiego dziadka? No dobra, jakiegoś, no.
Dziadka, dziadka Władka.
O.
I do dziadka mówisz tak, po takie coś, co powiedziałeś, to myślisz, że on by zrozumiał, co do niego mówisz?
No. Tak.
Brawo ekipa.
Dobra. A czy ty byś myślał, że ja bym zrozumiał, co mówi dziadek, który do mnie podchodzi?
Ale realnie. Dziękujemy, dziękujemy.
Zazwyczaj jakakolwiek interakcja z dziadkiem na ulicy, to jest coś takiego. Idzie dziadek i tak robi, patrz.
Kamera skacze cały czas. Pomoc dla powodzian.
Nieprawda.
No jak nieprawda?
Nieprawda.
Ty, ty rozumiesz, co dziadkowie mówią na ulicy do ciebie?
No ja rozumiem.
Uśmiechają się? A ja tylko tego słyszę.
Ja z nimi... Nie, ja mam normalnie, no to jakichś dziwnych dziadków e, spotykasz.
Uśmiechają się, robią tak o. O to może w Białymstoku tylko tacy dziadkowie są.
Pomoc dla powodzian, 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 pomoc dla
No ej, teraz, teraz, teraz widzowie powiecie, że nie mam racji. Interakcja średnio z jakimś dziadkiem na ulicy to jest tak o, że coś do ciebie mówią i mówią nie mam racji? Mam.
Wariaty, co tam słychać?
powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc. Dobrze, Piotrulo, w miarę żyjemy, morale trochę wzrosły, yy, dostaliśmy słowa otuchy, wsparcia.
Tak. Dostałem słowo otuchy, że wolno mówię pomo-, pomoc dla powodzian.
Pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian. Stary, no ty... ty
Stary, ty, ty...
Pomoc dla powodzian, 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 pomoc dla powodzian.
Ale wiesz, powiedzieć ciekawostkę, ty w ogóle nie mówisz w tym momencie.
Co?
Powiedzieć ciekawostkę, bo w tym momencie w ogóle nie mówisz.
Pomoc dla powodzian. A wiesz, że ty...
Bosio?
A wiesz, że nie widzisz kolorów?
Ja? Naprawdę?
Ja mówię serio.
Jaki?
To nie ma kolorów.
Jakiego?
No nie ma kolorów.
A że ogólnie?
Kolory nie istnieją.
A że jeszcze mówiliśmy.
Co?
Że co?
Kolory to twoja wyobraźnia.
Dobra, to jaki to jest kolor?
<laughs> No, no właśnie, skąd ty wiesz, jak ja to widzę, jak ty?
No właśnie.
No w sensie kolor nie, nie, akurat serio ci mówię, to jest prawda.
No ja wiem, no ja wiem.
Się, ale ja, ty, ty mi nie wierzysz.
Ale co?
Ja mówię ci serio.
Nie,
Powodzenia, mega fajna
O, Gawronek wysłał pięć
bo czekaj, bo mnie,
produkcja.
tych.
mnie boli
Czekam, aż mnie
O, dziękujemy,
głowa teraz.
zaprosicie na nocleg
Gawronek.
Dzięki, Gawron, bardzo.
w więzieniu P G W.
Stary, po wodzie nie istnieje, w sensie po wodzie istnieją, przepraszam, przepraszam, nie, to głupota, przepraszam. Nie, przepraszam, bo nie...
Ej, dobra. Brat, brat poskradał, gorączka go łapie. Gorączka Fortnite'owej mocy.
Nie, to przepraszam. Nie, w sensie absolutnie wy, wy, to przypadkiem powiedziałem, przejęzyczyłem się.
Eee...
Kolory nie istnieją.
No.
Kolory nie istnieją.
Okej, czyli chcesz powiedzieć, że ja na przykład widzę tu szary.
I to nie istnieje.
Dzięki za suba, Salam aleko.
To nie istnieje, dowodem na to, dowodem na to jest daltonizm. Na przykład. Bo oni, bo jeżeli kolory, no nie, bo jeżeli kolory istnieją, to on nie miałby daltonizmu.
No, ale nie mam daltonizmu.
Bo chodzi o to, że ty myślisz, że widzisz tak samo jak ja. Kolory i wszystko. Prawda? A ty nie widzisz tak samo jak ja. Ty nie widzisz, <laughs> ty nie widzisz stary tak samo jak ja, bo to wynika z tego, że nie umiemy tego jeszcze opisać.
Ja się boję. Ej, dobra.
Jako ludzie, przez to nie jesteśmy w stanie stwierdzić, bo jak masz mi wytłumaczyć, jaki to jest kolor w twoich oczach?
Szary.
No stary, ale nie jesteś w stanie porównać...
A jaki to jest kolor, Piotrek?
A ja mo może być szary, tylko stary, ten powiedział bardziej be be beżowa biel, ale chodzi o to, że rozumiesz, że wiesz jak, wiesz, wyobraź sobie, jaki jest pigment, wiesz, jaki ty, że ty możesz mieć lekko inny odcień, tak jak jest stary, wiesz, wiesz, że ty możesz widzieć w innym odcieniu to.
Beżowa biel, to takie stwierdzenie w ogóle, że... Dobra, czy chodzi na przykład, że ta teraz pokładka tu jest czarna. Powiedziałbyś, że to się, ty, ona jest u ciebie w oczach zielona, ale nazywasz ją czarną.
Nie, nie, ale to też, to też takie są sytuacje, bo w ogóle wiesz, ile procent ludzi ma daltonizm?
No.
dziesięć, czyli co dziesiąta osoba ma daltonizm i ludzie sobie nie wiedzą o tym nawet.
A ja może mam.
Nie masz raczej. No nie, ale możesz widzieć kolor, ale może być tak, że widzisz, ale stary, może być takie coś, że ty widzisz czerwony, ale rozumiesz, ale co?
A to dziesiąta w tym pokoju. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mam.
Ale rozumiesz, o co chodzi? Ja mówię poważnie.
Nie.
Stary, może też być właśnie takie sytuacje są przecież, że ludzie są nauczeni, że to jest czerwony, a to jest zielony.
No, no. No ale muszą widzieć to samo.
No nie, bo co, jak ty byś widzisz, ty teraz widzisz na odwrót zielony i, i czerwony. I cię nauczyli po prostu, to jest czerwony, to zielony i skąd ty wiesz, że ty widzisz inaczej?
Jeszcze raz.
Siedzisz, nauczono cię.
No.
Ty masz na odwrót zielony z czerwonym. I cię nauczyli po prostu, że to jest tylko nazewnictwo.
Ale jak mówią mi na, na trawę, że jest zielona.
No to to ona u ciebie jest czerwonego, no bo czerwony, wiesz jak wygląda czerwony.
No. <laughs> A ty wiesz, jak wygląda czerwony?
No, ale zobacz, ale wiesz, nie da się zdefiniować, nie, nie możemy powiedzieć, ja, ja nie jestem w stanie dowiedzieć się, jak ty to widzisz.
Jakby... Nie, no nie da się opisać koloru.
I to jest dowód na to, że kolory nie istnieją. Bo to jest wyobraźnia. Znaczy nie, kolory, ale ja to oglądałem o tym
Nie no.
Ile najwięcej puzli
dokument naukowy.
Nie, bo tu nie ma, bo tu nie ma dowodu na to.
ułożyliście w życiu? Ja cztery K,
Ale nie chodzi o dowód. To w
Nie, bo nie da się,
białko za
sensie dowodem prawda,
nie da się, nie da dać dowodu,
podwójny
ale nie, ogólnie,
nie da się dać dowodu, jaki...
cztery K, przezroczysty.
ogólnie, ogólnie prawda jest taka, że kolory nie istnieją.
Pozdro.
To jest prawda. To jest prawda. <laughs> Ja ci mówię serio, stary.
Ale jak?
No kolory serio nie istnieją, w sensie to jest wytwór twojej wyobraźni.
No mówię ci serio. To wszystko, co widzisz, to jest twoja wyobraźnia. Się nie wiem, czy wyobraźnia.
A ty też?
Nie chcę gadać... <laughs> Nie, bo nie chcę też gadać głupot, bo może gadam jakieś bzdury. Ej, czy ktoś na czacie może potwierdzić, czy, czy gadam głupoty? <laughs> Daltoniści, ogarnijcie kamerkę. Nie no, działa.
Nie no, już działająco. Nie no. W sensie, no bo...
Dobra, niech ktoś napisze... Dobra, niech ktoś napisze, ktoś, kto jest mądry. Ktoś... Yy, <laughs> yy, ktoś, kto tego... Ktoś, kto jest inteligentny, niech napisze jakąś inteligentną wiadomość na temat widzenia kolorów, bo, bo my się nie dogadamy, a ja nie mam...
No, o, napisał, Kamix, no, inteligentny <laughs> napisał.
No, co napisał? No, napisał. Dobra, no ja patrzę, co oni piszą i ja nic nie... Nie wiem, czy...
Nie no, nie ma opcji takiej, stary.
No patrz! Ja widzę kolor ciemniej i dowiedziałem się o tym, kiedy miałem dwanaście lat.
Pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian,
A stary, ty może widzisz lekko ciemniej.
Czyli jest!
pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc dla
Czyli jak nie udowodnisz, jak ktoś jak widzi kolor, skoro mu
No
powodzian, pomoc dla
udowodnili, że widzi kolor ciemniej?
właśnie, no ja właśnie też tego nie rozumiem.
powodzian, pomoc dla powodzian,
No i właśnie...
No może wzięli,
pomoc dla
No.
no nie wiem jak.
To czyli on ma daltonizm czy jakieś inne schorzenie w oczach.
powodzian, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian, pozdro.
Ale my widzimy wszystkie kolory tak samo.
Nie, nie ma dowodu na to.
Stary, no to, no to jak, no to jak zbadasz daltonizm?
No nie udowodnisz, ale nie udowodnisz mi tego.
To jak zbadasz daltonizm? Muszą wiedzieć, że ktoś widzi inaczej.
Piszę, ty, gada, piszą, że gadam głupoty, ale farmazonisz.
Moim zdaniem tak. Moim zdaniem tak.
Ale stary, ja o tym oglądałem jakiś program chyba, czy ja jestem jakiś nienormalny, stary.
Ale stary, jak masz...
Bo ja to, bo, to, bo ja nie będę kłamał, ja tego nie wymyśliłem sobie.
Nie no, ja wiem, ale moim zdaniem to jest nieprawda, no bo jak mogło stwierdzić...
O patrz, tutaj ktoś napisał, to jest interpretacja twojego mózgu na fale, które działają twoich oczu. A może to jest bardziej, może z tą wyobraźnią to trochę przesadziłem. Bo to ma, ale to jest prawda.
Ale to...
Ko- w sensie nie, definicja, ja usłyszałem, że kolory nie istnieją.
To jakoś... Ale każdy, no to jest nie, to jest nie, to jest niemożliwe, stary.
Są takie teorie, nie, w sensie nie wiem, czy to jest prawda, czy teoria już.
No to jest bardziej teoria.
Ale piszą, dużo osób pisze, że coś tam jest na rzeczy.
No to jest teoria bardziej niż prawda. No bo jak mogło stwierdzić u kogoś daltonizm albo jakieś inne, nie wiem, odmiany jakby odróżniania kolorów?
Stary, ale mnóstwo jest, mnóstwo jest colorblind people. Ludzi, nie wiem jak to się mówi. I stary, jak on ma się dowiedzieć tego?
Skąd y, ta osoba, co napisała na czacie, że wie, że widzi ciemniej?
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Czyli musieli zbadać to. Wiesz, o co chodzi?
Ale ja nie wiem.
Czy jest jakiś dowód na to, że jakoś da się odróżnić kolory? Musieli mu powiedzieć, dobra, jednak pan widzi ciemniej.
Ja nie wiem. Ale ja nie wiem, ja czytam czat i tutaj mi nikt nic nie mówi.
Czy jednak musieli mu stwierdzić, że dobra, pan widzi ciemniej, na podstawie czegoś.
Ale patrz, to na przykład y, Deren się wypowiedział, że ci się każdy inaczej widzi kolory i bardzo osób nie wie, że niektórych nie widzi. Przecież to nie jest jakaś ciekawostka, tylko oczywistość. A ty się kłócisz z tym.
Ale nie będę wierzył jakiegoś dernernercz, stary.
No ta no.
Jak to jest możliwe?
No pa, na przykład to jest ciekawe.
Jak kurwicie kukorka leci sto złotych.
Nawet przy stałych warunkach oświetlenia ten sam kolor może być interpretowany inaczej w in innych kontekstach.
Nie, to są zbyt dyplomatyczne wypowiedzi.
Pozdro, pomoc dla powodzianów.
A patrz, to jest badanie. Badają także, że na przykład dwie rzeczy są różnych kolorów, a u tej, a u tej osoby te dwie rzeczy są takie same.
Ale dużo osób pisze, zgadza.
No to co, czy jak lekarz e, inaczej widzi kolor i jego pacjent widzi, widzi inaczej kolor, to wtedy lekarz mówi, że ktoś jest chory, bo widzi inaczej kolor niż lekarz? Nie rozumiem.
Ja jest wykształcym mądrym człowiekiem i łatwo mówię fakty.
Bro, that shit is crazy, więc chodzi o to, że ludzie mogą widzieć kolory w innych odcieniach, ale od dziecka uczy się ta osoba, że ten kolor nazywa się tak i osoba, która widzi załóżmy pomarańczowy jako w odcieniu żółtego, to on myśli, że to pomarańczowy i ta osoba ma zaburzenie widzenia, a nie wyobraźnię. To są inne testy medyczne. Dobra, słuchajcie, moim testem medycznym jest mówić pomoc dla powodzian sto tysięcy razy.
Nie, ale bardziej mi... No patrz, ale jest, jak masz to, że kolory ci...
No co?
No nie, no nie wiem.